Uma vitória importante, nos mantém bem na competição. Encontramos muita dificuldade para entrar na defesa do We-Met. Os dois jogos que a gente fez com eles, a gente teve muita dificuldade. Mas hoje prevaleceu mais uma vez a qualidade técnica dos nossos jogadores. A gente não abandonou o jogo em momento algum. Uma vitória importante. Mantemos a nossa invencibilidade dentro da competição. E descansar amanhã e na segunda-feira já começar a trabalhar para uma nova etapa.
Foi um jogo muito complicado para nós, contra uma equipa que veio defender cá atrás, nos 10 metros. Quando assim é, a missão fica mais difícil, mas o resultado acaba por ser justo. Tivemos muitas oportunidades, podíamos ter ganho por mais, mas o mais importante são os 3 pontos.
Uważam, że zagraliśmy dobre spotkanie, mimo braku kadrowych. Pokazaliśmy charakter drużyny, walczyliśmy do końca, mogliśmy nawet zremisować. Szkoda, aczkolwiek brawa dla chłopaków. Piast widać, że nas na początku zlekceważył i ewidentnie udało nam się powalczyć. I mam nadzieję, że nie tylko będziemy tak grać z czołówką, a będziemy potrafić grać też z drużynami słabszymi, z którymi nie do końca nam tak idzie.
Dzisiaj bardzo ciężki, ciężki mecz, ciężki teren, przyjeżdżamy do lidera. Jeszcze w troszeczkę okrojonym składzie ze względu na kartki. Myślę, że się przeciwstawiliśmy troszeczkę temu, ale no nie udało się. Piast tą grę kreował. Jeszcze ta czerwona kartka dla Briana, która no nie zamknęła mecz, ale bardzo utrudniła nam zdobycie choćby punktu dzisiaj. No i to Piast zwycięża, a my zdobywamy kolejną cenną lekcję.